Cześć, witam was na kolejnym odcinku z Battlefield. Dzisiaj będę wam opowiadał tak, krótko o rolach. Ten prezydent jest chujowy. Po prostu dostajecie żołnierza, jak zdechniecie, to żołnierz wam się pojawia ten zwykły. I wrogowie widzą was z dwa razy większej odległości. Chujowy. Łowca. Okej. Pułapki na niedźwiedzie są takie średnie, bo mogą was też zatrzymać. Tarczą? Kurwa, z kuszą! A, i ogólnie wszystkie wilki się zamieniają w tego, w kurwa wilkołaki, więc macie przejebane. I jeszcze demolkarz? No. Jest zajebisty. Robicie się z minami i z jebaną wielką beczką prochu, czyli jesteście w stanie wykurwić wszystko w kosmos. Jesteście odporni na wybuchy. Ogólnie dzisiaj to wam pokażę, jak się na kurwa w końcu. Znaczy nie, jak coś mnie wkurwi, albo po prostu będę bez powodu ich wyrzucał. Nie, wiecie co? Może będzie ciekawiej, jak coś będę chciał zrobić, co nie? Więc po prostu takie trollowanie, ale takie mądre trollowanie może. No i ogólnie to jest rola idealna do tego, do trollowania, więc polecam. Magda Gessler. A, no ogólnie wam powiem, że jeszcze, bo odcinek się zjebał, trochę mówiłem o nowych itemkach, tak, kusza. Kusza jest... Kurwa. Kusza jest nawet fajnym itemkiem, bo tak, jest tania, 25 dolarów tylko kosztuje. Podejdziesz mi do tego, to jak Boga kocham, znajdę cię i twoją rodzinę. A, chłopiec włączyłem. Już kolego, chwileczka, kupuję ci opaski. Chyba że chłop chce, żebym po prostu coś kupił, ale dobra, nieważne. I co wam powiem, że po tym reworku broni białej, znaczy, nie wiem, czy zmienili coś w tej kwestii. Halo, panie kolego. Ej, chodź tu. Chodź tu, chuju. No. Jebie mnie to, chuj wam w dupę. Ej, halo.
Cześć. Jaki jest morał z tej historii? Jeden jeździł na wózku, a drugi ma padaczkę. Ach, kurwa. Znaczy, wiecie co? Jakby, nie wiem, jak oglądacie to nadal, to jesteście po prostu tępymi chujami. Jak możecie oglądać chłopak, co kurwa wysadza jakichś randomowych ludzi? Boże, Boże. Kurwa, co ja robię z życiem? Znaczy nie, no wiecie. Czym zawinili? W sumie to niczym. Znaczy, jechał chuj, jak ja chciałem kupić. A w ogóle teraz będą mieli traumę w ogóle od tego, od tej roli. Ale nie wiem, dlaczego ludzie nie grają z tej roli. Ona jest bardzo dobra. W ogóle wam powiem, że kurwa. Pewnie to mówiłem, ale wybuchacz teraz jest tak chujowy. On był bardzo fajną rolą, bardzo przyjemną do grania. A teraz... Nie no, nie myślę, że chłop... Kurwa, chłop wyszedł, a ja chciałem go wysadzić. No dobra. A i ogólnie wam powiem, że możecie stać się czarnymi obywatelami. Musicie zrobić tak. Znaczy stricte nie musicie wyrzucać to beczki. Ale patrzcie. Ja już, jak już mówiłem, da się być czarnym poprzez spalenie się, ale wybuchy też was robią czarnuchami. Zaraz wam pokażę, jak to działa, bo nie możecie ani jakby mieć kamery, nie możecie sobie jakby kamery, żeby mieć ten, żeby widzieć mniej więcej. Zmienić jakby. Jesteście czarni, widzicie tą czarną rękę? Jesteście czarni. I to tyle. Co chciałem powiedzieć? Znaczy wiecie, jeśli chodzi o tego prezydenta, no wiecie, no jest to okej, co nie, bo to by, ale że widzą was dwa razy większej odległości i ta rola kosztuje 75 obligacji? No, chyba nie. Jakby okej, jakby ta rola powinna kosztować max, znaczy nie, rola mogłaby kosztować 75, ale za chuja Ona mogłaby kosztować 75, ale nie, że przeciwnicy was widzą z większej odległości. Znaczy wiecie, możecie sobie tych żołnierzy nafarmić. Jeśli da się, jak dacie odrodzenie, to da się po prostu... Jeśli klikniecie odrodzenie, to da się... Znaczy to wam ten żołnierz jakby spełni się. Dobra, dam tu w sumie te miny w różnych miejscach. I dam tu beczkę. Więc jak nadepnie na to, to jest w ogóle to szansa jest stuprocentowa, bo wiecie, tu musi wejść, tu musi wejść, ale tę minę ja bym bardziej dał ją na środek, żeby mogła się wycofać. No. Dobra, to kupuję węgiel. Albo nie, minę kupię już. A co tak mino? A ile was, czy was nie pojebało przypadkiem? Mina tyle kosztuje. No, kup sobie. No, weź. I to kosztuje 20. No. Więc wam powiem, że... A właściwie jeszcze jak wasi teammate nie będą ogarniać. I jak wejdzie, nie nadepnie. To jeszcze zostanie ten A jestem ciekawy, co się dzieje z ciałem. Jak zostanie jakby... A nie, nic się nie dzieje. A i ogólnie tak możecie walczyć z takimi. O, dobra, to jeszcze test. Mamy tutaj minę. A i ogólnie teraz nie tlenu. Nadal jest i będzie pewnie marnować, nie wiem, 10 minut to się nie stało się poprawić, dlatego po prostu ją wywaliłem. No trochę tam leci, może to też krzywo poleciało. Może to po prostu troszkę krzywo poleciało. I walnęło o niewidzialną drabinę. No, powiem wam tak, też mogliby na przykład, jeśli chodzi o pociągi, to mogliby zmienić to, że ten jebany... Mogliby dać coś takiego, że ten się daje szybszy by był. No kurwa, no to jest dużo. Ja pierdolę.
A w ogóle nie ma. A nie, jest ten cooldown chyba, ale go nie widać. Nie wiem. Nieważne. No ludzie, czego się boicie? To jest tylko rola, która nie dostaje obrażeń od dynamitu i może was wykurwić w każdym momencie. Nie rozumiem, czego wy się boicie, ludzie. Ludzie, jestem miły. Jestem najlepszym człowiekiem. Jestem miły i w ogóle. No, druga. Lubię tylko grać ze mną. Ja jestem tak miły. <laughs> Kurwa. Dobra, no. Chodźcie chwilę. Nic wam nie zrobię. No dlaczego ci ludzie, jak to się nauczyli, że... Nie, no serio. Ło! Dlaczego chłop wyszedł? Zrobił na trzech osób. Boże, no. O co wam ludzie chodzi? Co ja wam zrobiłem takiego? Jakby to, że gram w takiej roli, jakiej gram, to nie znaczy, że jestem jakimś śmieciem. A w ogóle to jest gra na początek. Ja mam tak zero, że nie zauważyłem tego. Nie, ten hop wyszedł, bo ja mu się przed mordą w tym zespałniłem. Ale dobra. Kurwa, no. Dlaczego się ludzie już nauczyli, kiedy ja dopiero co gram, nauczyli się, że ja będę ludzi wysadzał? No, halo! Nawet sobie ludzi nie mogę powysadzać. Masa. Jakiś Polak, dobra, tego nie będę wysadzał. Czy w ogóle ktoś będzie chciał dołączyć? Dobra, jebać to. Dobra, nie no. No kurczę, tak trochę nie ma sensu ta rola. Kurczę, no, smutno trochę. Nie wiem, no. Właśnie tylko nubków można wysadzać. No to jest smutne takie. No chodźcie, chodźcie. On jest odważny, wy nie możecie być. W ogóle chłop ma 42 gwiazdki. To, no, Kurwa, wy chuje zajebane. No, serio. Serio. Dobra. Dobra, na razie go nie będę chciał wysadzać, wiecie. Dobra, ostatnio to jest gra. Nie, nie będę go wysadzał. Zobaczymy, co się stanie. W ogóle widać, że to jest, znaczy z tyłu macie, że to jest właśnie armia amerykańska. Ta mina. Wiecie, gracie z kolegami. Jak kurczę, jakby był item, który zwiększa wam HP. I nie, chyba nie. Dobra, to tutaj będę po prostu. Bo tutaj nie. Damy to tu. Nie mówcie mi, że chłop nie wydał hajsu. Właśnie wejść. Kurwa. Sorry, kolego. Na co? A ten koń jest kurwa co? Co jest? A! Ogólnie też wam powiem, że koń tego chuja, jakim jest cowboy, jest nieśmiertelny. On nie dostaje obrażeń od wybuchu. On jest jakby wygenerowany i on po prostu nie dostaje obrażeń od wybuchu. Niczego. Znaczy nie, że on niczego, ale on jest odporny na wybuchy wszelkiego rodzaju. Jak demolkarz, tak? To jest jakby... To jest koń demolkarza, dokładnie tak. Już się ofiary zbierają, już się ofiary zbierają. Zajebiście. Jeszcze jakiś hop. Już się ofiary zbierają. <laughs> Nie wiedzą, co ich czeka. No ale kurczę, ta beczka, bo ona ma duży chyba zasięg. No ale... No i właśnie to też jest tak, że jak są jakieś chamy, to możecie ich wyjaśniać po prostu. Nie stricte właśnie do trollowania możecie tego używać, tylko jak jest jakiś cham, który bierze itemy czy coś, to jeszcze go po prostu wyjaśniacie. Dobra, dam tutaj minę. Tutaj dam minę. Tutaj dam minę. I tutaj dam minę. Ty nie wiem, czy nam kolego potrzebny. Ja straciłem tą beczkę, więc muszę to zrobić tak. Ej, co? Ten go nie wywala gdzieś, tylko... No. No nic już...
Hopa wywaliło, nie wiem gdzie. Mamy trzy osoby. To ten hop wyszedł, to gdzie jest trzeci? Nie wiem, kupuję węgiel. Lecę. No ej, co jest? Nie, nie uda się. Mam tam dwoje. A nie mogę. Chciałem mu pomóc, ale no nie jestem w stanie. Gdzie ten koleś? Chyba chłop ma być. O. Okej. Ej, ej, ej. Nie, nie, nie. Dobra. Wykorzystałem cały. A wiecie, ja wam powiem, że odporność od materiałów wybuchowych jest lepsza niż odporność na pioruny, chociaż oni kosztują tyle samo, ale patrzcie, dostajecie jakiś kurwa krzyż. Po pierwsze to tak, wodą święconą ani krzyżem nie jest was w stanie zabić. Więc pioruny jedyne co to w burzy, ale podczas burzy to stricte macie bardzo małą szansę, że was może piorun jebnąć i dodatkowo zawsze się chowacie. Więc jaki to ma kurwa sens? <laughs> Ma żaden. Dobra, żegnam was. Pewnie zapytacie co? Zdechłem? Po prostu tego nie nagrałem? Nie, po prostu mi się nie chce nadal dalej nagrywać. O, i właśnie. Jeśli byście chcieli, żebym nagrywał live'y, bo bym kurwa nie musiał tego wrzucać, to jak będzie, bo można robić live'y od 50 subów. 50 subów i robię live'y, będziemy mogli razem grać, tak? Cześć.